Cześć, siemanko, witamy wszystkich. Tym razem witam was ja, Józek z Bagien, czyli Mateusz i Paweł.
Siema.
Ty jak się tam w ogóle zwałeś?
Don't kill me.
Aha, tak, żeby cię nie kill him. Dobra. W ogóle taka prosta gra tyle radości daje, ty. Przecież jak ty teraz widzisz balony, to aż do nich skaczesz.
No, chyba u kobiety.
<laughs> Zboczeniec. Zje mnie. Emil uciekł. O, wiedziałem.
Ale oni sami we mnie wchodzą, nie? Ile ty to masz już punktów?
Ja nie wiem, mi się to zacinało 106.
Ja mam 316. Dawaj do prawego górnego rogu leć.
No dobra. A to mówisz, że oni sami w ciebie wchodzą, tak?
Tak. Bez kojarzeń, bez... no.
Ja tam pierdolę, nie lecę.
Czemu?
No bo nie mam jak na razie.
O, Joź z Bazin. To ty?
No ja jestem Jozin z Bazin pomarańczowy.
No, a ja niebieski tutaj, don't kill me, za tą lecę.
Aha, to ty. To cześć.
O kurde, zjem je. Zjem je jak nic. Tylko się połączy. O! Uciekłem. Tam na tamtego się rzucił. Gdzie ty jesteś?
No ja lecę.
O, widzę, widzę. Się rozłączyłem.
Weź go tutaj, Paweł, pogoń trochę.
No dobra. O!
O, za mały.
Ale zjadłem. Zjadłem połówkę.
Oluju, zjadł mnie.
No.
Jaki fryc.
Zjadł, zjadł.
Dobra, idź zaś od zera. Czasami jest tak fajnie, że jak ty wlecisz tam w to, co cię tak pęka tym balonem, nie?
No.
Kolczatkę, czy jak to tam nazwać, nie wiem. To tam wlatujesz, stary, a tam się okazuje, że tam gościu na ciebie czeka.
Wiesz, że tą kolczatkę w ogóle można karmić?
Tak, i ona wybucha.
Ta, nie, ona, no ona się rozdziela na dwie, nie? I leci jedna ta jej strona.
A one nie wybuchają, jak je się karmi.
Nie.
To coś mi się popieprzyło trochę.
No i zjadł mi połówkę, ja pierd... Nie lubię takich ludzi.
Też nie lubię, męczysz się.
Miałem 437 punkciorów i zjadł mi.
Ja mam 40.
Ale jeszcze mam chyba z 200, bo nawet mi nie pisze, się zablokowało to. Zjebane to jest pod tym względem.
No to się dość często lubi zacinać.
Teraz też nie ma tej wtyczki w Google. Nie wiem, skąd ją można pobrać. Jak wiecie, to weźcie tam napiszcie, bo...
No weźcie, napiszcie, bo on nie wie i będzie płakał po nocach. Będą mu się balony się...
Nie, ta wtyczka dużo pomagała, bo wiedziałeś, kiedy się możesz rozdzielić, żeby kogoś zjeść i wszystko.
A teraz ja nic nie wiem.
No co, że trudniej to już gorzej, tak? O. Na zi.
Nie no, ale po co się męczyć, jak można mieć łatwiej, nie?
No jasne.
Ojej, lecę na mnie.
Daj mi trochę masy.
No, gdzie ty jest? A tutaj jesteś.
A to dobra, grzej to, bo cię zaraz tu połknie.
No właśnie, jak on się na mnie rzuci, jak ja ci oddam, to... A!
O, pedał.
No nie zjadłem go, no nie gadaj. O! O!
O kur...
O, ale zjadł.
Support. Dzień dobry.
Ale jedzenia! Ale jedzenia, chodź tu! Ale się rozwali na kolczatce, ty! Zjem go wszystko.
Jedz i rośnij duży. O kurde, Japonia mnie goni.
No i teraz wojak. Chciałeś mnie zjeść, ty chciałeś mnie zjeść. Nigdy. Nigdy. Teraz ja ciebie zjem. Wow. O, perwia jakaś. Zjem go czy nie?
Gdzie ty jesteś w ogóle? O kurde.
Nie zjem go, za mały jestem, minimalnie za mały. I nie dam rady go połknąć.
A to jest przejebane, nie? Rozpędzasz się na tywa, stary, a potem ci <clears throat> braknie. Albo przeżyć.
No i właśnie dlatego by się przyda ta wtyczka, nie? Ja go gonię pół godziny, bo jestem tak już wolny. Mam 670 punktów.
No to mi jeszcze brakuje dosyć.
I nie mogę go zjeść. Się okazuje. O, widzę, nie, to nie to. Ja lecę teraz do lewego dolnego.
Do dolnego?
Tak.
To lecę z tobą.
Musimy się komunikować, bo jak ja będę się rzucał na kogoś, ty będziesz jadł tą moją drugą część tego, nie?
Czekaj, bo mnie tu Brazylia ściga.
Chodźcie, łabędzie, tu wam lepiej będzie. O, Brazylia.
O, Brazylia, jestem też koło Brazylii.
No ja też widzę cię.
Don't eat, don't hit, don't hit.
No, defit.
A Jezu, ja to już
Chodź tu, nie, stroluj go. Chodź tu! O jest. Mogłeś go dalej tutaj. On się rozdziela, pa jaki debil, on takie mało się rozdziela. Patrz, co on robi. Widziałeś to?
Nie, bo jestem za tobą.
Jak on się porozdzielał.
Aha. O kurde, uważaj.
I wyleciał w tego, nie? Ja go chciałem jeść. Ja poleciałem do góry.
To ja też lecę, bo ja muszę tutaj coś, kurde, pozjadać, ty. Tylko te to są za małe piździczki.
No ten się rozdzielił, on jest wyciulą. O, zjadłem. Chodź tutaj, zjesz moją drugą połowę.
Idę, gdzie ty jesteś?
No tu. Dasz radę to zjeść?
Nie.
Nie.
To ty mnie wdupisz. To karmi mnie.
Czekaj.
No i co?
Ja tutaj ogarnę. Bo ja nie wiem teraz, którego bym cię karmił. Czy z tego pierwszego.
Z tego dużego, bo...
No, to by było do dupy.
Ola RZCW.
Uważaj na Japonię.
No, ona się już połączyła. Chodź tu.
Jestem cały czas pod tobą.
Będziesz asekuracyjnie. Jakby co, będę ci oddawał masę na szybko. Lecisz we mnie, a ja nie chcę Ajajaj.
O. No jak mnie zjadł, proszę.
Ale się... Mogłeś we mnie wlatywać, ty.
Dziękuję.
A nie dalej na dół cisnąć. Nie wiem, co to za logika twoja.
A, w ciebie będę wlatywał. Jeszcze dostanę czegoś.
Dobra, mam 897 punkciorów, nie?
A ja powiedzieć ile mam?
Nie. Nie interesuje mnie to, bo wiem, że masz mniej ode mnie i tak, i tak. No to już trzeba tutaj jakieś fajne triki, taktyki zastosować, żeby to chociaż być w tym top 10. Ostatnio z Lesiem nam się to nie udało.
A, bo Lesiu to grać nie umie. O, proszę. Ja już mam 151. Zaraz.
Dawaj na ten prawy dolny.
Prawy dolny, czekaj, bo mnie Emil goni. Oj, Emil jest pierwszy. No to będzie fajne.
Bo tutaj nie ma tych kolosów, widzę na dole, oni są chyba u góry. Bo drugi raz przelatuję, albo trzeci ten dół i jeszcze nie spotkałem żadnego takiego wielkiego. A jak się spotkam na takiego wielkiego, to o, jest tu.
Ja Emila widziałem teraz.
Jest tu Dawid. On mnie zje. On jak się na mnie rzuci, to mnie zje.
Jest to. Szalony Dawid jest, no.
On jest na szóstym miejscu.
Kurde, Japonia. Oj, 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 oj.
O, się rozdzielił, ale ich żre.
O kurde, Paweł.
O, widzę Japonię. Widzę, widzę, widzę. Ja tam lecę. Ty.
Ja lecę do prawego górnego. O Jezu, je mnie. Ja lecę do prawego górnego, ty.
Do prawego górnego to ja odpuszczam prawy dół, to lecę do prawego górnego też. Kto cię gonił?
Wszyscy. No i dupa. A chciałem tak ładnie zrobić takiego myczka, żeby się porozdzielać, żeby jak najmniej mnie zjedli. A oni mnie... A! Patrz. 3.
Ja pierd... Już się cieszyłem, że we mnie wleci, debil. Nie wleci. Ja lecę prawy górny cały czas.
No i dupa.
O, Emil RZCW. Jaki on jest dupny!
No mówiłem ci, że Emil jest fajny.
Ale się porozdzielał strasznie. I mnie teraz nie zje. Chyba. Nie powinien.
No i dupa, zaś mnie zjedli. To jest nie fair, bo ty wcześniej byłeś tutaj.
O kuźwa.
<laughs> Ola.
Gafak.
Ola, co to miało być? Ola.
Gafak mnie goni. Ten pierwszy na serwerze. On nie jest wcale taki dupny.
No i Weronika. Jak nie Ola, to Weronika.
Dobra, ja uciekłem od tych kolosów, idę na te małe pojeść. Nie wiem, ile mam punktów, bo się zawiesiło znowu.
A chcesz wiedzieć, ile ja mam?
Nie. Nie chcę.
Patrz! I myślałem, że mnie nie zje. Ty, ja mam 10.
Tu jest troll face. A! Ale to zjebałem!
Zjadł cię.
Wleciałem w niego. No i znowu jestem malutki.
A ty kiedyś duży byłeś.
Nie przeginam.
<laughs> Ej, myszka mi się zacięła. Albo zgubiła.
Fajnie być znowu takim małym. Ej, szybko się lata.
A gdzie ty jesteś?
No kurwa, nie wiem, na środku gdzieś. Dalej razem będziemy latać.
No to podjedź.
No, podjadę. Kurde, zjadł mnie!
No i mnie też.
O, znowu mam taki kolor, jaki miałem, to dobrze.
Ja mam niebieski taki sam.
Też taki niebieściutki, ładny jest. Dawaj na lewy dolny. O ile przelecę, bo z każdej strony mnie zamykają.
Ja myślałem, że tylko z jednej.
O Jezu, Jonas tutaj jest jakiś Jonas Brothers.
Na lewy dolny.
Tak. Trollface. Ten, co mnie zjadł. Zabrał mi 900 punktów.
Siup na styk.
Gaylord. Ty, ja już jestem tutaj, nie?
Na lewym dolnym?
Tak.
Ja dochodzę.
No, ale dołem lecisz tam?
Nie. Jestem koło Japonii.
Koło Japonii. Ja sam musiałem lecieć, bo na mnie się rzucali. Ale zaraz tam wrócę.
Czekaj, bo tu... O, Dawid.
Ile ty masz punktów?
50.
Ja
80, sorry, 84.
też mam 80.
O. I mnie zjadł.
Już słabo ty.
No słabo, hopie, bo...
O, jest Japonia. Widzę ją.
Tak, to jestem z drugiej strony Japonii.
Z drugiej strony?
No.
Ja mam 100 punkciorów. Nie widzę cię. Ja byłem przecież koło Japonii.
To czekaj. Ona do góry poleciała, nie?
No, o, widzę cię. Cześć.
Cześć.
Chodź tu.
Cześć.
Jedz, jedz, bo tu jest dużo porozrzucane.
Jem, jam, jam. No i teraz... O, patrz. Raz sierpem, raz młotem.
Ale i go nie zjem, kurwa. O, Jozin, dawaj. Dawaj. O!
No ja go już nie zjem, patrz, on już jest taki jak ja.
Ale ja go zjem.
Uuu.
Uciekaj.
Panie. A, ciebie gonią, to dobra, to pół biedy.
Gaylord tam się wpierdolił.
Trollfe. <gasps> Uuu. Gaylord. O, i o, jaka Ola jest duża. Ola. I mnie zje. O, o.
Ja stamtąd uciekłem.
Ola, pęknij, pęknij, Ola. Nie pękła.
Teraz jestem koło jakiejś śmierci. No trochę face'a zjadłem.
No, widzę cię.
Ale wykulaliśmy to. Tak na styk.
Gdzie poleciałeś? Aha.
Tu jestem. Się kręcę tak w kółko.
Dzięki.
Ale żeś we mnie wleciał, nie?
Dzięki.
Chodź, ja ci oddam tą masę.
Jesteś zajebisty. Dobra. Niech ci pójdzie na zdrowie.
Ola mnie goni.
A Ola, jak cię złapie, to Ola cię złapie.
Ma takie dwa duże balony. <laughs> Dawaj do prawy górny. O, chodź tu. Chodź, leć za mną po prostu. Ja ci zaraz oddam tą masę.
Czekaj, chodź ich tu
Leć, bierz to.
Uważaj! Nie.
Dobra, jedz, jedz. Dobra. No, super.
Zjadłem.
No. Zajebiście! Ja ci oddaję masę, a ty takie coś, taki błąd.
Ale bo ty mi ją sam zabrałeś.
O, ale się go zrzucił. Muszę jakoś tutaj zaraz coś wykulać, bo to...
Ja nie muszę do ciebie podlatywać, bo sam ty mnie zabijasz. A potem się czepiasz mi. U?
Kingdom. O, zjadłem go.
Steam. Cześć, Steam.
To, co ci oddałem, w sumie już zjadłem. O, lecą, o, to mnie zjedzą. O, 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 cześć, gost. Mam 412 punkciorów.
Oż w dupę. Ile masz?
412.
Ja sześć. Ola. Ola, znowu ty z tymi balonami. Mam takie dwa idealnie okrągłe. Co tu dużo gadać.
O, siema.
No siema, jedz ich.
No, staram się.
Uważaj.
Zjadłem.
Ja ci będę osłaniał, uważaj. <laughs>
Dobra, chodź tu.
Gdzie?
Cokolwiek.
Dobra, starczy. Resztę sobie zostaw. Co?
Zjedz mi tego małego ino.
To chodź tu. Dobra.
Dobra.
A tu jest jakiś Sir. O.
Masz, nagrywasz, to ci dam.
A, uważaj na Sira.
Ty mnie tak musisz boostować, jak będę w kogoś, będę blisko kogoś, nie? Albo będzie leciał na mnie i będzie myślał, że mnie zje.
To czekaj, ja go zjem. Albo dobra. O nie.
No, tylko się nie rozwal na tych kolczatkach, ty.
Ja nie pękaj. O, za dużo będzie.
Nie, nie będzie. Ja to jakby to zboostuję.
Uważaj. Tam jest cumpel.
Tak?
Mhm. Aha.
Nie zjem go i tak, i tak.
Jakby co w ciebie wlecę i to zjesz. Czekaj, bo ten...
Wybuchnie, wybuchnie, patrz.
No.
Pa ile smrodu. O, luju!
Ja pierdolę.
Kurde, widzisz, to jest gra niespodzianka, ty.
Ty masz po prostu downa, a nie niespodzianka.
<laughs>
Ej nie, to ty w Kinder niespodziance znalazłeś mózg, czy co? Nie rozumiem. Ja tyle masy sobie uzbieram dla niego i on to jeszcze tak w taki sposób to przedupia, nie?
W Kinder niespodziance mózg znalazłem. No nie przedupię. O, czekaj.
O, i teraz ten mnie goni, zemsta, nie? Ja go wcześniej zjadłem, teraz on mnie może zjeść.
Co źle?
Bardzo. O, i zjadł mnie, zajebiście. Pół mnie chociaż zjadł. Pisze przecież don't kill me.
No, on ni chuja nie rozumie.
Angielskiego nie uczy w szkole.
On nie rozumie tego heszkę, meszkę, mereszkę i hiszki, sziszki.
Ja. Byłem już taki duży, miałem 550 punktów. I jeszcze. Dawaj prawy dolny.
Czekaj.
Ja tutaj na gonię. O, tutaj jakieś są punktory małe. Dosyć ten, no, nie jestem.
Prawy dolny. Chyba to muszę całą mapę przelecieć.
No ale ty będziesz szybciej niż ja pewnie.
No nie wiem, czy będę szybciej.
No i znowu Ola, nie?
Ola z tymi ba... Ola, no. O luju.
No się Ola łączy i mnie zje.
O. Siul. Dziękuję. Grzybek. Pozdrawiam cię serdecznie. A widziałem, że ty to ten z hajsowników. No, to wszystko jasne.
To wszystko jasne, nie obrażając hajsowników.
No, to nie, bo tu wiesz, widać dużo, że właśnie dużo bardzo hajsowników gra, nie?
<laughs>
Co chwilę widać z tym znaczkiem z floty. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Gdzieś tam tata Gimpera się też pojawił.
Jestem lewy dolny.
Czekaj, bo coś mi ścięło.
O nie. Ten mnie będzie chciał zjeść.
Oj, ścięło mnie i mnie wszyscy zjedli. Dobra. Gdzie ty jesteś?
Lecę lewy górny.
Dobra, to ja też lecę. Czekaj, kogo tu mamy? Kafun chyba. O, wystraszył się.
O, dupa mnie goni.
Oj, dupa se zjadł. Ej, grzybek.
Gdzie ty jesteś?
Kuźwa. Lecę prawy górny, bo tutaj są same kolosy.
No ja też lecę.
Oni mnie zaraz jedzą. A jednak nie. Chyba że grzybek się na mnie rzuci.
No, grzybek mnie zjadł.
Tutaj se koleś awkował.
Ja już dochodzę do górnego.
Ola się na mnie rzuciła, ale mnie nie zjadła. Co to? Dobra, rozpędzam się. GG.
Ej, Lesiu jest! Nie, Lesia. <laughs>
Chyba starczy już tego.
Ciul, zjadł mnie. O, nie ma mnie. Ej, gdzie ty jesteś, paruwo?
Nie latam.
O, luju, co to było? Mała stópka.
O, Sir tutaj rozpęknięty jest.
Coś pięknego.
Jem Sira. 108 punktów.
Ty masz?
No, ale to co się pojawiłem, się cały rozwali popek. O, The Hit tutaj zjadł teraz. Ziomka. O, Sir jaki malutki cały.
O, luju. Będę pękał. Albo i nie pęknę. O, ale to zjebałem. Ola, co ty taka mała? Ty, gdzie ty jesteś? Żyjesz tam?
Te. Nie wiem, gdzieś na środku. Mam 156 punkciorów.
Ja mam 358, to tak coś cienko tu dzisiaj idzie, odpornie to dość strasznie. Aha, tu nie przejdziecie, bo tu koniec mapy.
O, Sir. Leci się zemścić, nie? Jak nic będzie mnie chciał zjeść.
To smacznego.
190!
O, o, o. A ten to kto to jest? Nie wiem. Ty, zablokował mnie. Ty, zablokowali mnie.
Dobra, lecę górą, może się uda. RX. <clears throat> Coś by tu wypadało zjeść trochę. To jest ten. Ten. No, masz szczęście, że tak poleciałeś. Ale farcik.
Ile punktów już masz?
Co?
Ile masz punktów?
Mało. 358.
To ja mam tylko 100 mniej.
437. No wchodź do mnie, Józiu.
No to ramię zjem.
No mnie też. Józiu, chodź. Mam 588. I na tym chyba zaprzestanę. Grzybek, grzybuś. Grzyb, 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 grzyb. Aj, grzybek mnie wdupczył, zaś mam 590.
Ale dupni. Ale się rozwalił tutaj ziomek.
To ty o mnie mówisz, czy?
Dobra. Znowu padłem.
Coś cieniutko dzisiaj ci to idzie. O, Jim? No. To w sumie <laughs> z dzisiejszych prób podjęcia zagrania w ów grę to by było na tyle. Także na razie wszystkim. Trzymajcie się.
Cześć.